Cześć, witajcie w nowym filmie. Oczywiście wycieczka szkolna może być świetną zabawą, zwłaszcza jeśli jedziecie w miejsce, w którym nigdy wcześniej nie byliście. Ale na wycieczkach szkolnych zdarzały się rzeczy, które były dość dziwne. W dzisiejszym filmie pokażemy wam 10 wycieczek szkolnych, które poszły nie tak. Weźcie coś do jedzenia i picia i bawcie się dobrze oglądając ten film. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Zaczynamy od dziwnego incydentu, który nie był wycieczką szkolną, ale krótką jednodniową wycieczką, z której rodzice dzieci i dyrektor szkoły nie byli zbyt zadowoleni. Nauczycielka o imieniu Heather pomyślała, że byłoby fajnym pomysłem, aby nagrodzić dzieci i zabrać je do lokalnego Walmartu. Nauczycielka chciała nagrodzić swoich uczniów cukierkami, ponieważ bardzo dobrze sobie radzili. Zabrała 11 uczniów do swojego małego samochodu. 7 uczniów siedziało na tylnym siedzeniu, dwójka z przodu, a pozostałych dwóch w bagażniku. Pojechała do Walmartu, kupiła trochę cukierków i wróciła do szkoły. Powiedziała dzieciom, żeby nic nie mówiły, ale dyrektor szkoły przyłapał ją na kamerze monitoringu. Ponieważ nauczycielka potrzebowała zgody rodziców, aby to zrobić i ponieważ jest to niebezpieczne mieć 11 uczniów w samochodzie, zdecydowano, że po 10 latach bycia nauczycielem zostanie zwolniona. Numer 9. Kanadyjska szkoła postanowiła wybrać się na wycieczkę szkolną z grupą 10 uczniów do Kambodży. Zwiedzali oni stolicę Kambodży, Phnom Penh, kiedy przyjechał motocyklista i ukradł torbę zawierającą wszystkie paszporty. W ten sposób utknęli w tym kraju, ponieważ nie mieli już swoich dokumentów, aby wrócić do Kanady. Było to bardzo niefortunne, ponieważ wydarzyło się to w tygodniu Bożego Narodzenia, którego nie mogli świętować z rodziną, ponieważ utknęli. Skontaktowali się z kanadyjskim konsulatem i zajęło im kilka dni, aby załatwić paszporty awaryjne. W końcu otrzymali dokumenty niezbędne do podróży do domu. Ale z powodu tej szkolnej wycieczki przegapili Boże Narodzenie ze swoimi rodzinami. Numer 8. Następni nauczyciele mieli fajny pomysł, aby zaskoczyć swoich uczniów szkolną wycieczką do najszczęśliwszego miejsca na ziemi, Disneylandu. Pokazali kompletną prezentację w PowerPoincie ze zdjęciami i filmami, aby dzieci były tak podekscytowane, jak to tylko możliwe. Ale kiedy nadszedł dzień wycieczki, nie pojechali do Disneylandu, ale do lokalnej kręgielni. Nauczyciele pomyśleli, że fajnie byłoby zrobić uczniom psikusa i postanowili nawet sfilmować ich reakcję. Jednak żart nie został dobrze przyjęty. W rzeczywistości dzieci były bardzo zdenerwowane, ale to nie powstrzymało nauczycieli od rozpowszechnienia filmu z reakcjami dzieci, które były rozczarowane, że nie jadą do Disneylandu. Rodzice czuli, że nie był to żart, ale raczej znęcanie się. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer 7.
Poniższa wycieczka szkolna była tak dziwna, że uzyskała nawet nieoficjalny rekord świata. Uczennice, grupa 28 dziewczyn, wybrała się na wycieczkę szkolną z Banja Luki do stolicy Bośni i Hercegowiny, Sarajewa. Miały zamiar zwiedzać muzea i inne historyczne miejsca. Jednak spośród 28 uczennic 7 wróciło z wycieczki, będąc w ciąży. Rodzice byli wściekli na szkołę za brak dostatecznego nadzoru. Ale władze uznały, że wina leży raczej po stronie rodziców i że nie wychowali oni swoich dzieci wystarczająco dobrze. Bez względu na to, czyja to wina, musi to być jedna z najdziwniejszych wycieczek szkolnych w historii. Numer 6. Szkoła w Charlton, Massachusetts miała wycieczkę do pobliskiego stanu Connecticut. Pierwsze kilka dni spędzili na zwiedzaniu Nature's Classroom, edukacyjnej wycieczki o przyrodzie. Czwartego dnia zrobiło się mroczniej, gdy dzieci wzięły udział w zajęciach z niewolnikiem i panem. Bez wiedzy dzieci i bez wiedzy ich rodziców kazano im wcielić się w rolę afrykańskiego niewolnika i zbierać bawełnę. Większość uczniów stwierdziła, że było to traumatyczne doświadczenie, choć inni uznali je za pouczające. Wielu rodziców było jednak złych na szkołę za to, że zmusiła ich pociechy do tego zajęcia. Numer 5. Thomas Aquinas High School na Florydzie zabrała swoich uczniów na jedną z najbardziej ekscytujących wycieczek w roku szkolnym. Nauczycielka przygotowała dla swojej klasy kryminologii odtworzone miejsce zbrodni o tematyce CSI. Rozrzuciła po parku różnego rodzaju wskazówki, aby rozwiązać zagadkę odtworzonej zbrodni. Ale jeden z jej uczniów znalazł ludzką rękę, która nie była częścią misji. Uczeń nie myślał o tym zbyt wiele i pomyślał, że nauczycielka z nim pogrywa. Ale tak nie było. Po późniejszym dochodzeniu okazało się, że ludzka ręka należała do bezdomnego mężczyzny. To dość przerażające, by znaleźć coś takiego, nie sądzisz? Numer 4. Pewna szkoła w amerykańskim mieście Dallas wpadła na pomysł, aby zabrać swoich uczniów do kina na film Eskadra Czerwone Ogony. Jest to film o grupie żołnierzy, którzy spotykają się z dyskryminacją i rasizmem. Szkoła miała ograniczony budżet i postanowiła zabrać na film tylko chłopców. Tymczasem dziewczynki musiały zostać w szkole i obejrzały film Akilach i jej nauczyciel. Film o dziewczynie, która bierze udział w konkursie ortograficznym. Kiedy ludzie o tym usłyszeli, powiedzieli, że nie powinno być nierówności między chłopcami i dziewczynkami. Incydent ten został nawet porównany do czasów, w których kobiety nie miały takich samych praw jak mężczyźni. Szkoła próbowała bronić swoich działań, twierdząc, że w kinie nie było wystarczająco dużo miejsca, aby obejrzeć film. Ale ta wymówka nie była uzasadniona, ponieważ płeć nie powinna być używana do określenia, kto zasługuje na wycieczkę edukacyjną. Numer 3.
Ta kolejna szkoła miała zaplanowaną bardzo dziwną wycieczkę terenową, która była do kostnicy. Uczniowie brali udział w zajęciach z medycyny sądowej i szkoła uznała, że będzie to interesująca wycieczka. W pewnym momencie weszli do pokoju, w którym znajdował się szklany słój z mózgiem i nazwiskiem Shipley J. Jedna z uczennic rozpoznała to nazwisko i okazało się, że była to jej przyjaciółka, która zmarła rok wcześniej. W końcu dowiedzieli się o tym rodzice, którzy nie wiedzieli, że lekarze usunęli jej mózg. Złożyli pozew i otrzymali odszkodowanie. Z pewnością musiała to być jedna z najdziwniejszych wycieczek szkolnych w historii. Numer 2. Kiedy pewna szkoła w Waszyngtonie zorganizowała wycieczkę terenową, uczniowie zostali zabrani na miejsce autobusem. Jednak kilku rodziców i opiekunów pojechało z nimi. Jeden z rodziców rozpoznał jednego z opiekunów i stwierdził, że widział tę osobę w telewizji. Mężczyzna ten był zbiegłym przestępcą, który był aresztowany ponad 20 razy. Autobus został natychmiast zatrzymany, a mężczyzna zdołał uciec. Zazwyczaj szkoła musi sprawdzić przeszłość swoich opiekunów, ale tym razem tego nie zrobiła. Na szczęście jeden z rodziców rozpoznał tego mężczyznę, w przeciwnym razie mogłoby się to źle skończyć. Numer 1. Nauczyciel ze szkoły w Londynie wpadł na pomysł, aby zabrać dzieci do pasma górskiego Cairngorms, góry o wysokości 1309 metrów. Można sobie wyobrazić, że na tych wysokościach jest niesamowicie zimno. Ale nauczyciel nie pomyślał o tym i zdecydował, że klasa 39 dziewczynek będzie miała na sobie tylko mundurki i trampki. Kiedy dotarli na wysokość 762 metrów, bardzo zmarzli, a jedyne co mieli, aby się ogrzać, to worki na śmieci. Nauczyciel nie zabrał również mapy ani kompasu i w końcu musieli wezwać służby ratunkowe. Zespół 10 ratowników musiał przyjechać i odnaleźć grupę, ponieważ nie wiedzieli, gdzie się znajdują. Na szczęście udało się ich uratować, ale ekspert John Allen powiedział, że nauczyciel złamał każdą zasadę alpinizmu i że nigdy nie doświadczył czegoś podobnego. Czy lubicie jeździć na wycieczki szkolne i gdzie na nich byliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.